Cześć, witam w następnym odcinku z Fiata Grande Punto. Będę dzisiaj zakładał rezystor do tylnej lampy. Jest to rezystor pięćdziesięciowatowy sześć R J. Z tyłu lampy mam LEDowe. Tak jak widzieliście w ostatnich odcinkach, były zmieniane. Mówiłem, że błąd się nie świeci, no bo ponieważ się nie świecił, ale tam po przejechaniu około kilometra zaczął e, ten błąd e, wyskakiwać. Tak jak widzicie, mam zapalone światła pozycyjne, nic się nie świeci. Naciskam stop, nic. Ale za moment powinien wyskoczyć. No już widzicie, trzymam na stopie, sześć razy wcisnąłem, wyskakuje kontrola świateł pozycyjnych. Puszczam, zgasło. O, teraz dłużej nawet trzymam. Kontrola świateł pozycyjnych. No i należy się wpiąć pod światła pozycyjne. Dobra. Auto gasimy. I co, będę rozkręcał lampy, bo trzeba je oczywiście wyjąć i wpniemy się w instalację. Pokażę Wam, jak to zrobić. Jak wyglądają te lampy LEDowe, no to jak śledzicie kanał, to na pewno widzieliście. Była także prezentacja. Ale dobra, otwieramy bagażnik i przystępujemy do działania. Tak jak mówię, rezystor jest, śrubokręt mamy, odkręcamy dwa wkręty, jedna lampa. To znaczy wystarczy założyć to tylko do jednej lampy, więc jeśli mamy rezystor pięćdziesięciowatowy, to zakładamy to do jednej lampy. Jeśli byście chcieli, możecie założyć do dwóch lamp, wtedy po dwadzieścia pięć watów na, na lampę. Wziąłem lampę tutaj do samochodu, bo będzie mi wygodniej to zrobić. I gdzie mam się wpiąć? Otóż tutaj chyba ktoś już się wpinał, bo są założone koszulki termokurczliwe i to właśnie w te miejsce trzeba się wpiąć. Tym rezystorem. Czarny przewód masa, a drugi przewód plus od świateł pozycyjnych bądź stopu. Ale tak, takie mamy kolory przewodów przy takiej lampie.
Więc jeśli kupicie sobie taką lampę, to myślę, że kolorystycznie nie powinna się różnić. Pod prawą lampę. I tak pod zielony przewód się wpiąć oraz pod czarny. Oczywiście rezystor umieścić w takim miejscu, aby nie dotykał lampy, bo jest plastikowa, aby nie dotykał innych przewodów. Rezystor rozgrzewa się do bardzo wysokiej temperatury, około dwustu stopni, więc spaliłoby Wam w ogóle jakikolwiek plastik, czy to lampę, czy, czy taką gąbkę jak jest, cokolwiek. Umieścić go tak, żeby nie dotykał tych przewodów żadnych. Przewodów czy plastiku, tak jak mówię. Więc ja sobie tutaj zaraz się tutaj dostanę do tych przewodów. I tak to wygląda. Rezystor, tak jak widzicie, mam już wpięty. Ogólnie rezystor ma taki krótki przewód. Ja go chciałem sobie przedłużyć. Ten przewód, który ma rezystor, jest odporny na wysokie temperatury, więc gdyby na przykład, jeśli go tam gdzieś umieścicie i dotykałby tego przewodu, to nic się nie stanie, ale gdyby dotykał przewodu, przewodów takich jak, to akurat też są wysokotemperaturowe, ale tutaj, tych, no to tutaj izolacja by się już stopiła. Więc nie umieszczamy rezystora przy zwykłych przewodach, przy plastikach jakichkolwiek, bo wszystko Wam to potopi. Temperatura rezystora jest ponad dwieście stopni, około dwieście stopni. To jest bardzo wysoka temperatura, więc oczywiście uważamy, gdzie taki rezystor montujemy. Ja akurat sobie przedłużyłem przewodem także wysokotemperaturowym. No niedużo, ale myślę, że powinno teraz starczyć, bo gdybym nie przedłużał, to by było bardzo blisko kostki, bardzo blisko lampy, a myślę, że teraz powinno starczyć. I tak jak mówiłem, podpinamy się pod przewód zielony, drugi koniec pod przewód czarny. Ja teraz przymierzę, czy, czy będzie to tam wszystko pasować, żeby było z dala, tak jak mówiłem, od plastików, od przewodów. Jeśli będzie ok, no to lampę skręcam. Ale to idziemy razem do tyłu i patrzymy. I tak.
Rezystor jest tu, gdzie go wpuszczam. Tutaj w ten otwór i tam po prawej stronie jeszcze jest taki spadek. Można go tam wpuścić i on tam sobie będzie wisiał. Nic się nie stanie. Tu jest wszystko metalowe. A przewód nie jest też jakiś tam bardzo długi, więc nie ma tak, bo żebym zastosował jakiś bardzo długi przewód, to znowu mógłby być problem, że będzie się tu rozgrzewać i a tu mamy oczywiście paliwo, bak, ale to jest przewodzik krótki, gdzieś dotąd, tak mniej więcej. Więc tak, wpuszczamy go tam, nic nie będzie dotykał, nie ma problemu, nic się nie stanie. Więc tak jak mówiłem, zawsze stosujemy to, ten rezystor z dala od wszystkiego. Dobra, lampę skręcam i sprawdzimy, czy wyświetla się komunikat spalonej żarówki. Lampę mamy założoną, tak widzieliście, rezystor podłączony, umieszczony w takim miejscu, aby nic się nie stało. No i teraz idę do samochodu, włączamy światła pozycyjne, naciskamy kilkukrotnie pedał hamulca i zobaczymy, czy wyskoczy nam błąd. Jestem wewnątrz auta, zapłon, odpalimy oczywiście silnik, aby nie doprowadzić akumulatora do rozładowania. Zapalamy sobie światła pozycyjne i kilkukrotnie naciskamy pedał hamulca. Teraz sobie przytrzymamy na dłużej. I jak nie było rezystora, to już ten komunikat, tak jak widzieliście na początku filmu, wyskakiwał. Pomarańczowy trójkąt i napis kontrola świateł pozycyjnych. Teraz, jak widzicie, rezystor jest wpięty, nie ma takiego problemu, już to nie występuje. Więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał, że będzie przydatny, jeśli do Grande Punto montujecie lampy LEDowe, bądź do Grande Punto montujecie lampy z Punto Evo.
Czy to montujecie lampy na tył, czy lampy z przodu, jakieś LEDowe, no to wtedy trzeba zastosować rezystor. Ja tutaj z tyłu, tak jak widzieliście, zastosowałem rezystor pięćdziesięciowatowy sześć R J, czyli sześcioomowy. I tak jak widzicie, błędu nie ma. Mamy święty spokój. Oczywiście, jeśli uważasz, że film był przydatny, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał. No i do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!